Swag, bitch.
Cześć kochani, witam z dość nietypowego miejsca. Jestem właśnie w Lublinie. Zmierzam zaraz do Martyna, później razem z Martyną na koncert takiego pana jak Artur Sikorski. Ostatnio na moim kanale też właśnie mogliście widzieć filmik z koncertu właśnie Artura w Warszawie. Teraz zawitałam do Lublina. Mój ostatni wypad do Lublina nie skończył się super, w sensie pogubiłam się, było ciemno, zimno i teraz zapowiada się na to samo. Już się ściemnia i pada deszcz i trzymajcie kciuki, żebym się tu znowu nie zgubiła. Naprawdę. <laughs> Lublin nie jest moim miastem. W związku z tym, że jechałam właśnie dzisiaj do Lublina, musiałam zrezygnować z kilku zajęć na mojej uczelni. No jest mi niezmiernie przykro, no ale myślę, że nadrobię to wszystko. I powiem Wam, że w ogóle autobus, którym jechałam, chyba pierwszy raz jechałam takim autobusem, który odjeżdżał z takiego miejsca. No myślałam, że się zgubię po prostu, więc wyszłam wcześniej z zajęć, ale słuchajcie, znalazłam za pierwszym razem. Niestety był to taki busik. Pierwszy raz w ogóle do Lublina jechałam, w ogóle gdziekolwiek jechałam takim busikiem małym. No i w tym busiku pani siedziała za mną, oczywiście bardzo niekulturalnie, tak się rozpychała, no że musiałam jej zwrócić uwagę. No ludzie święty, no nie róbcie tak. Jak ktoś siedzi przed wami, to trzymajcie nogi koło siebie, a nie kurde kopiecie w te krzesełka, no. <laughs> Zdenerwowałam się wtedy, naprawdę. Kochani, jesteśmy już z Martyną pod klubem. Ja się przebrałam w starą babcię, bo mamy spóźnione Halloween i w ogóle w ten sposób to wygląda, że tam jest klub, a Martyna, ile tu jest osób?
Zero.
<laughs> Gdzie są wszyscy?
Halo?
Obowiązki zaniedbania myślami przy tobie. Ciężko słowami opisać ten stan. Nadmiar emocji odbijam od ścian.
Ile to wszystko jeszcze ma trwać? Wybijam krok, trzymaj moją głowę. Zrobiłem krok, zostawiając ci połowę. Ciebie, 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 odrzuciłem, lecz tego nie. To dla ciebie, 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 leżę teraz na samym dnie. To przez ciebie, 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 nie wiem, jak dlatego się Właśnie tak, co uczyni go silniejszym, daj wszystko, czego chciał. I zawsze myśląc o tym, śpiewał tak. Moja mała O, moja mała moja mała Singing like, girl, you know I want your love. For somebody like me, coming out for my money. I may be crazy, don't make me say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Coming out for my money, coming out for my money. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bed sheets. Zapisałem całą kartkę, nie wrócę już, bo taki strach. Nie wołaj mnie, nie wołaj. Wyobrażam sobie sprawy, a nie byłaś kiedyś, mówiłaś takie rzeczy, które wszystko wierzy. Nie żałuję, nie żałuję. Nie chcę widzieć twoich we śnie, ale ciągle to czuję, tak jakbyś przyciągała ze śnie. Muszę zwiększyć swoją przestrzeń, która da mi nadzieję i w końcu gdzieś wypełni pustynię. Miejsce zapada znów, a światła tańczą, przeplatając się wśród rąk. Na szczycie twych snów pojawia się i znika mały duch. Powiedz mi, czy dziś jesteś w stanie odpowiedzieć mi. Pomyśl o tym, co sprawia, że nie patrzysz już przez łzy. Ty oglądasz się za siebie, wiedzieli jak.
Wiedzieli jak. Fale oceanu zawsze znajdą czas rozbić się na brzegu niewyjaśnionych spraw. Nie znam nadal twoich myśli, chociaż cię pytałem czasem. Wspominam chwilę, w której nie wiedziałem, że... Nie wiedziałem, że możemy Ona znowu dziś z nami bywa. Ja podbijam to ulubiony brak. Mówi brawo i się w lewo daj, tylko że zabijemy, ale ja obiecywałem. Powiedz, jak ukoić coś. Sam już mam tego dość. Czuję, że to tamten gość. Wraca jak bumerang, proszę obiec do mnie jeszcze raz. Ja wiem, co zrobisz, że ja wiem, co ja wiem, że to ja wiem, ja wiem. Za nie mówiłem, za nie mówiłem, dzisiaj ostatni raz. Za nie mówiłem i chyba nie wiesz co, nie wiesz, czego chcesz, ale teraz latasz, latasz jak tylko wiesz. Mam to za sobą, głośno! Sam wszystko dobrze się stało, wiem, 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 wiem. Mogę robić co chcę, powiedz, jak ukoić coś. Sam już mam tego dość. Czuję, że to tamten czas. Wraca jak bumerang, proszę obiec do mnie jeszcze raz. Miejsce, przenosimy się. Chcę załamać życia, ja chcę więcej, bo nieważne, ile jeszcze drogi.
I tak będę musiał przejść to wszystko sam. Gdy załamać czasem przestrzeń, by od życia jak najwięcej, bo nieważne ile jeszcze drogi mam. I tak będę musiał przejść to wszystko sam. Chcesz utworzyć noc, w której przetrwamy pierwsze wspomnienie istnienia miejsca, w którym zawsze było nam tak dobrze. I chcę próbować jeszcze raz, bo zmarnowałaś jedyną szansę. Chciałem to zatrzymać, ale zostało się. Biegnę, aby dogonić świt, tylko zaufaj mi. Więcej nie zabiera, lepiej już nie może być. Wiem, że ziemia jest bliżej nas, i wciąż gramy na czas. Powiedz tylko, czego pragniesz.
To sprawia, że nie kręcisz jak daily dancing. Pokaż lepiej niż w myślach, gdy zaczynasz tęsknić. Chcę, byś porzuciła sny, proszę cię ze mną na ty. Z tobą iść prościej, z tobą być, chodź ze mną.
Ze mną, chcę ruch, który czeka na podbicie niczym góry szczyt. Chwyć za rękę i zaufaj mi. Daj mi chwilę w swoim życiu, włączę szybko autosave, by nie stracić tylu pięknych chwil.
Pokaż mi jedną z gwiazd,
Tę najjaśniejszą, pokaż, że nie jestem sam, że zostaniesz ze mną.
Teraz nie chcę spojrzeć w dal,
by móc dotrzeć sedno. Tylko z tobą chcę iść przez świat.
Nie ma ciebie, nie ma nas.